Patrz, Max.
Poczekaj, to najpierw
Tak. Dobra, to co, wszyscy wstaniemy.
Ciocia powie. A tata miał kamerę, tylko jeszcze chwileczkę, ja tylko tata zawołam, bo oczywiście wszyscy będą kręcić, bo my nie będziemy.
Wszyscy wstaniemy ładnie.
To ci wyślę potem.
Wstajemy, dziewczynki, tak? Wiecie? Chłopaki też wstajemy. I zaśpiewamy Maksowi sto lat ładnie, tak?
Poczekaj, Max. No.
Wstajemy? Tak?
No, Rafał, wstań.
Jeszcze chwilę, jeszcze chwilkę, jeszcze chwilkę, jeszcze chwilkę, tak?
Jak najgłośniej poprosimy.
Jeszcze chwilkę.
Kilka. Maksiu, nie, jeszcze nie dmuchaj, jeszcze nie dmuchaj, jeszcze poczekaj.
Nie dmuchaj, tak? Ja ci powiem kiedy, dobra? Najpierw ci dzieci sto lat ładnie zaśpiewają. Weźmiesz te swoje chrupki. Tak? Zjesz je ładnie. Wezmę teraz jeszcze torcik, dobra?
Ciocia ci powie kiedy. Kasia będzie Ja powiem kiedy dmuchać, jak
Pani wzięła na chwilkę, zaraz ci odda. Będzie tort teraz, wiesz?
Tortem oddam.
Teraz będzie długo. Ale patrz, jakiego Spidermana masz na shircie fajnego.
Już, tak? To wstajemy?
Nie, nie, jeszcze, bo tata, jeszcze tata nie,
Jeszcze nie?
Nie, tata.
z kamerą nie dotarł.
Ja dotarłam z kamerą na szczęście, już można dmuchać.
Aha.
Umiesz śpiewać, nauczyłaś się?
Mama tam po prostu w kadrze nie
To już, bo
Max, ej, Ma Maksymilian,
Maksiu, pomyśl
ten.
postaw śpiew...
życzenie.
Nisko nie dmuchaj, tak? Bo to nie jest
Maksymilian! Max, wylejesz, Max!
No tak, zobaczcie, zawsze można.
Maksiu, pomyśl życzenie i zdmuchnij świeczki.
No teraz trzy, cztery, dmuchniesz?
Mateusz, Mateusz!
Tak.
Aha, bo my Brawo!
Brawo!
To zaśpiewacie ładnie sto lat?
Sto lat,
Sto lat,
niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam.
Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam.
Niech żyje nam. A kto? Maksiu!
Licznie Maksiu się dzieli.
O, każdemu.
Patrz, jaki kochany się dzieli.
Proszę, Rafał. Łyżeczkę.
Uważaj, tak. Pomarańczowe teraz, tak? Dobrze, to ci naleję.
Maksiu. Nie chcesz?
Proszę, Dominik, zobacz.
Nie wziął?
Zobacz, co ci Maksiu daje.
Mateusz, proszę. Łyżeczkę, oj. Nie chcesz? Tosia, a nie będziesz państwu jadła? Naprawdę? Ola, a ty zjesz? Proszę. Tam jeszcze nie ma.
Pomarańcza jest.
O, proszę. Dla mamy?
Jeszcze jeden.
Czekaj, chodź tędy przejść.
Masz?
No jeszcze do klatki
Maksymilian. Max,
Tutaj jest torta.
To szampana mam do tych, co to też.
A szampana ktoś ma ochotę z dzieci? O, i dla taty jeszcze mamy.
No ja po nim skoczę. Tak, dziękuję bardzo.
Też. No to będą dwa. Maksiu. Mandarynka.
Aha,
O, tu jest Ola, zobacz, tu jest Ola.
Tosia, nie grzeb sobie w tym uchu, no.
Ale mówiła, że nie ma, nie myślałam. Tak, tak, we dwójkę do jednego.
Tak jest.
Nie za, nie za ciasno. To cześć. Chodź, ja wam pomogę, tak? O, chodź, weź tu nóżkę na nóżkę.
Przyleciał kolejny.
No, tu weź wysoko.
Który? O! Mamy szuka, mamy Rafałku, mamy o, o, Ole, niech Ola sobie wygodnie usiądzie, a ty masz...
A gdzie jest mama?
Dobra, super.
No nie usiądę.
I trzymaj drzwi, tak?
Nawet jak nie, to może
I jedźcie sobie ładnie.
Zostało.
Ojej, tak się
I nawet dwa piętra góra dół nie pomogę.
Ale masz drugie też, trzeci też. No tak, jednego, dwa i koniec. Koniec.
No właśnie ciocia Ewa nauczyła Olę, że można sobie zabrać na zapas.
No i poradzi sobie dziewczyna w życiu.
Dziękuję, również.
Naprawdę?
Już starczy, tak.
No pewnie.